Audioteka przedstawia Yasmina Reza, Bóg mordu. Adaptacja Szymon Wróblewski. Reżyseria Waldemar Raźniak. Narrator Wiktor Zborowski. Występują Agata Kulesza, Maja Ostaszewska, Maciej Stuhr i Robert Więckiewicz.
Czy da się tak wychować dziecko, żeby zawsze było grzeczne? Nie da się. Po prostu nie da rady. Możesz je codziennie pouczać nawet tysiąc razy, możesz pokazywać odpowiednie wzory zachowania, ba! Możesz nawet chodzić za nim krok w krok, albo zatrudnić do tego nianię. Nie upilnujesz. Wlezie do dziury, zgubi but, wyrwie koleżance zabawkę albo nabije guza koledze. Takie są prawa życia. Ale na szczęście my, dorośli, potrafimy sobie poradzić z takimi sytuacjami. Szybka analiza, racjonalne podejście do argumentów, a potem mądre rozwiązanie. I po krzyku. Kiedy więc dwóch młodych chłopców pokłóciło się na skwerze Dunanta, ich rodzice postanowili się spotkać, by szybko omówić, co się wydarzyło.
Polała się krew, owszem, ale to domena zabaw młodych chłopców. Takie są prawa życia. Jesteśmy w pięknym salonie, w mieszkaniu Weroniki i Michela Houllier. Na stoliku kawowym, oprócz kilku albumów o sztuce współczesnej, stoi kryształowy wazon z bukietem tulipanów. Na kanapie siedzą obok siebie Annette i Alain, rodzice Frédérica. Kończy się właśnie zapisywanie wersji wydarzeń ze skweru i wygląda na to, że spotkanie zaraz się zakończy. Bo skoro wszyscy zgadzają się ze sobą, to co może się tu jeszcze wydarzyć?
A więc nasze oświadczenie Państwo napiszą swoje w dniu trzeciego listopada o godzinie siedemnastej trzydzieści na skwerze Dunanta po słownej sprzeczce Frédéric Rey, lat jedenaście, uzbrojony w kij, uderzył w twarz naszego syna Daniela Illie. Następstwem tego czynu poza obrzękiem górnej wargi było złamanie dwóch jedynek z uszkodzeniem nerwu jedynki prawej.
Uzbrojony?
Uzbrojony. Nie podoba się panu uzbrojony? To co dajemy, Michel? Wyposażony, zaopatrzony, wyposażony w kij.
Mm.
Tak będzie dobrze?
Wyposażony, no tak.
Wyposażony w kij.
Wyposażony. To naprawdę ironia losu, bo skwer Dunanta uważaliśmy zawsze za oazę spokoju w przeciwieństwie do parku Montsouris.
Tak, to prawda. Zawsze mówiliśmy Park Montsouris, nie Skwer Dunanta, tak.
No właśnie. W każdym razie dziękujemy, że zechcieli Państwo przyjść. Tak jest dużo lepiej niż gdybyśmy dali się ponieść emocjom.
To my państwu dziękujemy. To my.
Nie chodzi o to, żeby sobie dziękować. Na szczęście istnieją jeszcze pewne normy współżycia z ludźmi.
Których nasze dzieci najwyraźniej sobie nie przyswoiły. Y, to znaczy Frédéric.
Tak, nasz syn. A co się stanie z zębem, którego nerw został uszkodzony?
Na razie nic nie wiadomo. Lekarze nie postawili ostatecznej diagnozy. Zdaje się, że nerw nie jest obnażony w całości.
A,
Obnażone jest tylko jedno miejsce.
Tak, część jest obnażona, a część jeszcze zakryta, dlatego <laughs> na razie nie będziemy go dewitalizować.
Staramy się dać zębowi szansę.
No, lepiej byłoby uniknąć leczenia kanałowego.
tak.
Przez pewien czas będzie poddany obserwacji, bo może nerw się zregeneruje.
Na razie Daniel będzie miał korony czasowe.
Tak czy inaczej nie można zrobić stałych koron, dopóki nie skończy osiemnastu lat.
Właśnie.
Ceramiczne korony robi się dopiero, kiedy dziecko przestaje rosnąć.
Oczywiście. Mam nadzieję, mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze.
No, miejmy nadzieję.
Jakie piękne tulipany.
Hm, od kwieciarza z targu na Mouton du Vernet. Wie pani tego na samym końcu.
A, tak.
Co rano ma dostawy prosto z Holandii. dziesięć euro za pięćdziesiąt sztuk.
A.
Kojarzy pani? Ten na samym końcu.
Tak, tak, tak.
A wie pani, że on nie chciał nam powiedzieć, że to Fryderyk?
Fakt, nie chciał.
To było niesamowite. Dziecko bez twarzy, z wybitymi zębami, które nie chce nic powiedzieć.
Mogę sobie wyobrazić.
Nie chciał powiedzieć, żeby nie wyjść przed kolegami na skarżypytę. Nie oszukujmy się, Weronik, to nie była tylko brawura.
Tyle, że brawura też się liczy.
Oczywiście. A więc jak, to znaczy, jak się państwo dowiedzieli, że to Fryderyk?
Wytłumaczyliśmy Danielowi, że kryjąc tego chłopca robi mu niedźwiedzią przysługę.
Powiedzieliśmy, że jeśli chłopiec będzie myślał, że może bezkarnie bić innych, nie będzie miał powodu, żeby przestać to robić.
Powiedzieliśmy też, że gdybyśmy byli rodzicami tego chłopca, na pewno chcielibyśmy o tym wiedzieć.
Oczywiście.
Tak. <clears throat> No, przepraszam. Tak, Maurice? Dziękuję, że pan dzwoni.
Widelczyki przyniosę widelczyki.
E, a więc e, w dzisiejszym Les Echos e, przeczytam panu.
Widelczyki? Nie, Przyniosę widelczyki. Nie, ja przyniosę.
Według badań, których wyniki opublikowało brytyjskie czasopismo Lancet, a wczoraj przedrukował Financial Times, dwóch australijskich uczonych ujawniło uboczne skutki stosowania Antrilu, leku przeciw nadciśnieniu produkowanego przez Verence Pharma, takie jak pogorszenie słuchu, a nawet ataksja.
O, proszę bardzo. Nie, jeszcze. Ale gdyby pani chciała na przykład się wyżyć, proszę powiedzieć, moja żona kolekcjonuje.
Kto u was jest odpowiedzialny za media? O tak, to bardzo kłopotliwe.
Widzę, że jakaś ważna sprawa jest.
Mm, nie, nie, bardziej niepokoi mnie walne zgromadzenie. Za, za dwa tygodnie macie walne zgromadzenie.
Zdarza się przecież.
Wszyscy mamy telefon.
Utworzyliście rezerwę na roszczenia sporne? Dobrze.
Tak, my to mamy słaby zasięg.
Aha, proszę spytać, czy były inne przedruki. Mhm. Do usłyszenia.
Przez te pociągi.
Przepraszam.
Pan jest...
Adwokatem.
Hmm.
A pan?
Ja prowadzę hurtownię artykułów gospodarstwa domowego, a Weronik jest pisarką i pracuje na pół etatu w księgarni artystyczno-historycznej.
A. Pisarką.
O.
Brałam udział w pracach nad zbiorową publikacją poświęconą cywilizacji sabejskiej w świetle wykopalisk wznowionych po zakończeniu konfliktu między Etiopią a Erytreą, a w styczniu wyjdzie moja książka o tragedii w Darfurze.
Specjalizuje się pani w sprawach afrykańskich.
Interesuje mnie ten rejon świata.
Macie państwo więcej dzieci?
Daniel ma dziewięcioletnią siostrę Camille, która jest obrażona na swojego ojca za to, że dzisiaj w nocy wyrzucił chomika.
Wyrzucił pan chomika?
Tak. Ten chomik okropnie hałasował po nocach. To stworzenia, które sypiają w dzień. Daniel cierpiał, te hałasy go wykańczały. Ja, prawdę mówiąc, już od dawna miałem ochotę pozbyć się tego chomika. Aż wreszcie powiedziałem dość. Wziąłem go i wypuściłem na ulicę. Sądziłem, że chomiki lubią rynsztoki i kanały, ale gdzie tam? Siedział przerażony na chodniku i ani myślał się ruszyć. Właściwie te zwierzęta nie są ani domowe, ani dzikie. Nie wiem, gdzie jest ich naturalne środowisko. Wyrzuć je na polanę i też będą nieszczęśliwe. Nie wiadomo, gdzie je umieścić.
Zostawił go pan na ulicy?
Zostawił go i próbował wmówić Kamili, że uciekł. <laughs> Tylko że ona mu nie uwierzyła.
A dzisiaj rano chomika już nie było.
Nie było.
Hmm.
A pani czym się zajmuje?
Jestem doradcą w sprawach spadkowych.
A czy byłoby możliwe... Przepraszam, że tak otwarcie o to pytam. Żeby Frederic przeprosił Daniela?
E, no, powinni ze sobą porozmawiać.
Musi go przeprosić, Alain. I powiedzieć, że jest mu przykro.
No tak, no, tak, oczywiście.
Ale czy rzeczywiście jest mu przykro?
No, zdaję sobie sprawę z tego, co zrobił. Nie przewidział tylko skutków, ma jedenaście lat.
Jedenastolatek nie jest już dzidziusiem.
Ale nie jest też dorosłym. Niczego państwu nie zaproponowaliśmy. Kawa, herbata. Zostało jeszcze trochę clafoutis. Vero? To zupełnie wyjątkowe clafoutis.
To był bezpłatny fragment. Po więcej zapraszamy do aplikacji Audioteki.